Idę na zakupy. Nie ma żadnej pandemii strachu. Tak jak tu widzimy. Proszę bardzo, wchodzimy do sklepu. Halo? Wchodzimy, są ostrzeżenia. Miły pan na wejściu. Proszę bardzo. Wszystko jest. Nie brakuje żadnych produktów. Mamy chleb. Mamy inne towary. Wszędzie są za to akcje, przeceny. Proszę, gdzie nie spojrzeć, akcja, akcja. Tutaj też akcja. <clears throat> Proszę, nie ma tabunów ludzi. Jest spokojnie. Postanowimy sobie zrobić kawę. Także pandemii strachu nie ma. Pozdrawiam z Holandii.